Mucha! Mucha! A teraz pójdziemy na działkę do pana Stefana, to jest stąd 100 metrów, i tam zobaczycie z bliska. Dobrze, idziemy. Dajku, Gaja, chodź zobacz na działkę. 50 sztuk. I wszystkie są kolorowe. Chodźcie tutaj, pan Zapraszam. się. Chodźcie. Idziemy za panem. Idziemy za panem. Kuba i Michał. Aż, płaci, Prawda? Ule. Tak. Ule. Tak. One tu sobie wchodzą. Stefan, plaster wyżyją jakiś z zapasów i pokażą. Poka Stój Tomek poka poka stoimy to w lotek, gdzie w drzwi. sobie wchodzą no, drzwi. do środka, a to mają, lądują na tym, nazywamy to lotniskiem. O! Widzicie, tam wchodzą do środka. Do swojego A to jest wodopój. Tu pszczółki przychodzą i, i piją. Patrzcie, jak, się, jak siedzą, jak piją wodę. Ale nie podchodzimy My Nie podchodzimy. Podchodzimy z daleka, tak, to musi. Tak. Piły wodę. Tak. Bo Woda jest potrzebna im się młodym. Się. O, widzicie, przyszła do mnie, usiadła mi na rękę. O, nie, dotykamy. nie dotykamy, ona w sobie pochodzi i odleci. Tam, tam tak, no. no fruwaj, mała. To są dzieci z przedszkola jakiego? Zielo zielonego. Zielonego, więc tej pszczole mówię, że to są dzieci z zielonego przedszkola i, powinni, i powinny Zdjęcia was szanować. Na, na stronie umieszczę. Tak. No. Zakładaliśmy też taki w przedszkolu. Chcecie założyć, przymierzyć? To jest kurca, wiesz. powiedzmy, zakładamy. Zobacz, o, z, proszę zdjęcie zrobić Tomkowi. Tomuś, pokaż, pokaż się nam. Pokaż się tutaj. Tomek, pokaż, to pokaż to Tomek, się. Tomek biedny, nic nie widzi. Tomek, pokaż Tomek, się tutaj, a pani dyrektor. Tomek, naszą stronę. Tomuś, pokaż Pracuj buzię, się uśmiechnij to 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 się, Pracuj Pracuj. się, jaki piękny pszczelarz, prawdziwy. Brawo. To jest taki specjalny kapelusz dla takiej pszczelarzy. proszę bardzo. Tu, Kto jeszcze przybierze? Ta dziewczynka? Ania, Ania, o, Ania, Ania. piękna dama, dobrze, Aneczko. Nie dobrze, nie musisz. Fajnie. Teraz tu koleżanka chce, Pola. Mogę panią poprosić o zdjęcia, żeby pani mi przesłała na maila, to ja to na stronie umieszczę. Tak. No super wyglądasz, Pola, Pola, tutaj jeszcze w moją stronę. Pola. O, jaki pszczelarz. Nie ma Bez, Wie pani, pszczelarz. trzeba wiedzieć kiedy. Kiedy można, kiedy tak. nie można. Dzisiaj nie będzie. można akurat. Dzisiaj jestem bezpieczna, o. nawet tu obok. Nie, tak? to, to, to pokaż, pokaż mi ten plaster. Zobaczcie plaster, Tak jak nasza świeczka trochę Tu jest, tu jest, tu jest miód. Tu jest miód, tu jest Ania, miód Ania, ale... a tu chodzą strząki. Nie. nie, nic jej nie będzie. Tutaj nic nie ma na tym czasie. Tak. A tu chodzą pszczółki. Nawet, I zbierają miód. Nawet tak? pszczółkę pogłaskać można. O! <głosy> <głosy> Ale to tylko tak Taką mogę. ramkę tak. dla pań będzie jak będzie. A to, bę to się. A ta, takie ramki. Chore gardło pań. Takie o. ramki to Bo się wkłada się. do uli, jak pszczółki znoszą miód. I potem. Jak człowiek jest chory na jakiś kaszel czy coś, to taki trzeba to rzucić. A w środku jest miód. No On, tak. one, one są puste na razie, A, w tej ale one będą zapełnione miodem. I pokryte takimi wieczkami z wosku. Widzicie? <gry> Pokaż jakiś... No, tak, tak. Wiesz na patrz jak masz dobre oczka o, o tutaj tutaj ja, jest taki liśniący, to jest miód który pszczółki nazbierały to są ich zapasy pożywienia